Closed doors, I'm a fool for your love.
W kolejnym odcinku przygody pana Serka. Idziemy sobie do mojego portalu, którego chyba już widzicie. Elo. Tak, wracamy sobie do domu. <clears throat> Trochę mam chrypkę. W nocy też się spawnują zombie, szkielety, endermany. Czasami macie farta, bo czasami przenoszują te jakieś klocki, na przykład jak widzicie, mam szczęście. No, wy też będziecie mieć takie szczęście zapewne. O, to pójdziemy do drugiego. I ten, i może i tak, przeważnie we wioskach są dwa kowale, ale zazwyczaj jest jeden, to komuś się przefarci, no to wiecie, macie szczęście. I w tych skrzynkach u kowala są zapewne albo diaksy, ale tylko diaksy tam są, szmaragdów nie ma. Komu się powarci, to znajdzie szmaragda i takie szczęście. Szczęście się nigdy nie poszczęściło. Aha, i piszcie w komentarzach, w którym domku zamieszkać, czy w tym, czy w kowalu, czy w jakim. Bo macie dużo domków do wyboru. Oprócz w portalu. Tak. Sobie. I też jest kurczaki, które dawają jajka, jak widzicie. Mam akurat jedno jajko. I pytaliście się, jak zrobić zapalniczkę. Tak pamiętam. Tak. Bo bierzemy crafting table.
Żwirek. Jest. I łopatę. Łopata jest tutaj. Idziemy do jakiegoś domku. Przykład do tego. Bierzemy, stawiamy takie coś. Tu. Tak. Sobie włączamy bez kodów. Tak. I jak widzicie, mam taki tak. Robi się tą zapalniczkę. Dajemy tu. Dajemy sztabkę złota tu. Mamy zapalniczkę. Złotej zapalniczki akurat nie ma, ale może kiedyś to dodadzą. Tak. Sobie zbiorę zbożkę. Chodź, mamy level jest potrzebny. Nie wiem, co jeszcze tak. Aha, i we wioskach są NPC-ty, które na razie nic nie robią, ale można handlować z nimi i takie inne. Jak widzicie, małe żelki można wykorzystać takie zwierzątka domowe, bo chodzą po domu. Tak, psy. I tak. Sobie oswoję dzisiaj psa, bo akurat jest mi potrzebne. Tak, czyli włączamy kody. Bierzemy jajko. Jajko wilka. Bierzemy kość. Jak wiecie, psy lubią kości. Bierzemy smycz. Tak. Spawnujemy psa. Klikamy prosto, stój pies. Klikamy prosto na jego mordkę. Jak widzicie, polecą z niego serduszka. I możecie, chodź, chodź pies. Chodź. Chodź. On za wami idzie. Chodź, chodź uwiozę. Tak. I krowy też można. Chodź krówka. I to troszkę będzie bardzo śmieszne. <clears throat> Popatrzcie. Kurczaki też można wziąć na smycz.
Chodź, kurczaku. Idziesz do innych zwierzątek. Chodź, kurczak. Idziesz koło tego. I sobie weźmiemy świnkę. Chodź, świnia. Idziesz koło kolegów. Weźmiemy sobie owieczkę. Chodź, owca. Tak, i teraz stworzymy sobie Beatkę. I wam pokażę coś bardzo śmiesznego. <clears throat> Tak, robimy to. Takie coś możecie spotkać czasami. Tak, dajemy raz, dwa, dwa, tu jeden, jeden, tak. O. Dajemy na górze no, pumpkina. Dajemy. Jak widzicie, tworzy się nam takie coś. Bierzemy ją na smycz. Chodź, chodź Beata. Jak ogląda nas jakaś Beatka, to niech się nie obrazi, bo tak my nazywamy golema. Golem to jest naprawdę, ale youtuberzy nazywamy to Beatką. Popatrzcie. Czasami jak się uda, to możecie spotkać też golema, Beatkę, tylko z kwiatkiem w ręce. To akurat się nazywa Beatka. To jest taka dziewczynka. Bez obrazy. O, to jest wieśniak. Ej, nie chcę handlować. Co by w dzisiejszym odcinku zrobić? Tu robiłem w poprzednim odcinku portal. No to łapki w górę. Łapki w górę. Jakby co to subskrypcje. I tam na dole jest takie coś, które jest takie YouTube'a. Naciskacie na to. Koło czego to? A, koło takiego Koło znaczka i sobie naciskacie na to YouTube'a, tam pisze, chyba coś, jak się mylę, no to tam jest taki dzwoneczek, dajecie zasubskrybuj cały kanał i wam takie wam wyskoczy, kiedy będę robił odcinki i was tak już kończę. Do widzenia, łapki w górę. Do widzenia.